Jednym z waszych największych wrogów w poukładaniu sobie tego, jak to powinno wyglądać, jest coś, co możemy nazwać staraniem się. Partnerem odcinka jest staygroup.pl. Stay Newsletter. Staranie się. 1 czerwiec 2023. Staranie się to taki element, który bezpośrednio wynika z napięcia, z nerwów, z jakiegoś nieuzasadnionego procesu, który sprawia, że dzieje się z nami coś niedobrego. Ponadto, mimo tego, że to napięcie rodzi to staranie się, to staranie się utrzymuje i potęguje napięcie. Tak to po prostu działa. No dobrze, ale czy jest coś złego w staraniu się? Tak. Już tłumaczę, o co mi chodzi. Staranie się bezpośrednio związane ze wspomnianym powyżej napięciem pojawia się wtedy, kiedy coś idzie nie po naszej myśli. Wtedy zaczynamy dodatkowo się angażować, wzmacniać aktywność i właśnie starać się. Co sprawia, że po pierwsze tracimy kontrolę nad motywacją, po drugie tracimy kontrolę nad procesem, a po trzecie zaczynamy próbować kontrolować naszą świadomością rzeczy, które powinny odbywać się podświadomie i nad którymi w ogóle nie mamy żadnej kontroli. To się nie może udać. Tak samo jak to, że wsiadając na rower będziecie chcieli wjechać pod górkę, pedałujecie ile fabryka dała, ile sił w nogach, ale jesteście tak zaangażowani w to i tak zawzięci i tak bardzo się staracie, że nawet nie zauważyliście tego, że po pierwszym przekręceniu korbą spadł wam łańcuch. To się nie może udać. Zatem dlaczego o tym dzisiaj? Dlaczego tu? Dlatego, że kontrolowanie procesu, o czym wspomniałem już nieraz, jest jednym z najbardziej istotnych elementów odnoszenia sukcesów zawodowych i prywatnych. Nie da się stawać się lepszym, bardziej sprawnym, mieć więcej pieniędzy, lepszych klientów i nazwijmy to upraszczając, lepszego życia wtedy, kiedy nie wie się, co się robi i jak to robić. Mówię o tym dlatego, że czasem w ferworze walki, w szczególności kiedy jest ten moment, w którym nic się nie dzieje, albo sprzedaje się dużo mniej niż byśmy chcieli, albo klienci nie odbierają, nie chcą ofert, wtedy pojawia się właśnie ten chochlik, którego nazywamy staraniem się. Jest takie pojęcie, zachęcam do zgłębienia samodzielnie, jak sprezzatura. Pozdrawiam Rafała Mazura i jego Zen Jaskiniowca. Jest to włoskiego pochodzenia termin stosowany głównie w epoce baroku, który w dosłownym znaczeniu tłumaczy się jako nonszalancję. Jednak nie jest to żaden negatywnie nacechowany, nomen omen, nonszalancki zwrot, a wręcz powinien nam się kojarzyć z nonszalancją w formie dużej neutralności, nawet takiej pewności siebie, chciałoby się powiedzieć. To na tyle skomplikowany z punktu widzenia precyzyjnego tłumaczenia zwrot, że nie da się do końca użyć jednego słowa, którego określa, ale wplotę go w dzisiejszy odcinek tak, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. To, co sprawia, że możesz być najlepszy albo najlepsza w swoim fachu, to pewność siebie. Kropka. Ta pewność siebie opiera się na przekonaniu, że jesteś na wszystko gotowy i gotowa i robisz to, co do ciebie należy. Dlaczego? Bo masz sprawy w swoich rękach, bo kontrolujesz proces. Sprezzatura to właśnie ten efekt, w którym nabierasz tej lekkości, tej elastyczności swojego myślenia, łatwości egzekucji. Dlatego, że wiesz, ile jesteś warty, ile jesteś warta. Ta forma podbudowania siebie ma dodatkowo sprawić, że zadania, z którymi się mierzysz, propozycje, które składasz, czy oferty, które czynisz, wydają się dla ciebie łatwe, nieskazitelne i robiąc to, sprawiasz wrażenie człowieka, który robi to całe życie. Nie okazując tego, co dzieje się w środku i ile pracy musisz w to wkładać, ile treningu i budowania sprawności cię to kosztowało, Po prostu jesteś człowiekiem u steru własnego okrętu i robisz tego pełne wrażenie. No i właśnie, skoro barokowi magnaci, właściciele dworów i biznesów żyli w przekonaniu wartości związanych z aktywnym wykorzystywaniem sprezzatura, to dlaczego sądzisz, że tobie ono może się nie przydać? W momencie, w którym dzieje się coś nie tak, tracisz kontrolę i zaczynasz się starać, nie będzie z tego nic dobrego. Wręcz stracisz jeszcze więcej kontroli. Miej świadomość swoich aktywności. Układaj plan, realizuj go, sprawdzaj, wprowadzaj poprawki, trenuj, ale nigdy nie wątp w swoją pewność siebie. Jak to mówił Yoda w Gwiezdnych Wojnach?
Do or do not. There is no try.
Rób albo nie rób. Nie ma próbowania. No i baw się dobrze. STAY Newsletter. Przed użyciem zapoznaj się z treścią całego odcinka oraz w razie wątpliwości zapoznaj się z instrukcją wideo, do której link znajdziesz w opisie filmu. Przed wprowadzeniem zmian, do których może zainspirować Cię niniejszy materiał, skonsultuj się ze swoim wnętrzem i sprawdź, czy na pewno tego chcesz, gdyż każda zmiana zagraża Twojemu bieżącemu życiu i może ujawnić obszary do poprawy.